Bartek Żaczek, nowy rozgrywający drużyny juniorów Eco-Team A Z S dwa tysiące dwadzieścia Stolzle Częstochowa. Jesteś nowym zawodnikiem naszej drużyny, ale tak naprawdę nie jest to dla ciebie jakaś wielka nowość bycie w tym zespole, bo już od kilkunastu tygodni z nami trenujesz. Jak przebiegła ta aklimatyzacja, jak czujesz się w tej drużynie?
A na pewno bardzo fajnie mnie chłopaki przyjęli. Mm, Myślę, że nie mam zupełnie na nic na co narzekać i czekam na dalszą pracę.
Czyli rozumiem, że z dużym optymizmem i tak pozytywnie patrzysz na to, co się wydarzy.
Tak, tak. Myślę, że jesteśmy w stanie razem osiągnąć bardzo wiele i mamy kilku nowych zawodników, ale wierzę, że szybko dojdziemy do ładu.
Poprzedni twój klub to Norwid Częstochowa. Myślisz, że takie właśnie derby, mecz derbowy będzie miał dodatkowy smaczek i będzie dla ciebie również wyjątkowy przez to, że tam byłeś wcześniej?
Em, Tak, na pewno. Zawsze derby to dodatkowy smaczek i dla kibiców, i dla nas, zawodników, więc czekam na ten mecz z niecierpliwością.
Powiedz mi, jak oceniasz ten ostatni okres, około dwóch tygodni tutaj spędzony w Łącku. Tak jak wspomniałeś, kilku nowych zawodników, na pewno potrzeba czasu, żeby to wszystko fajnie zaczęło ze sobą współgrać, ale tak patrząc z boku, przyglądając się, widzę, że wygląda to całkiem nieźle. Jak ty to widzisz z perspektywy zawodnika?
Em, Tak, każdy daje z siebie wszystko. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy kilku nowych, ale nie sądzę, że był problem z zaklimatyzowaniem się i z nawiązaniem współpracy, więc uważam, że będzie dobrze.
Jak myślisz, jaki będzie ten sezon dla naszego klubu? Sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia w rozgrywkach juniorskich. Na pewno są duże apetyty po tym, jak w zeszłym roku Mistrzostwo Śląska, potem wicemistrzostwo Polskie, więc na pewno ta poprzeczka jest zawieszona wysoko. No i pewnie wszyscy chcą, żeby przynajmniej powtórzyć ten wynik albo żeby ten wynik był jeszcze lepszy.
Tak, wszyscy na pewno są duże apetyty i wszyscy będziemy dążyć do tego, aby osiągnąć wspólnie jak najwięcej.
No i nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Tobie i całej drużynie powodzenia i raz jeszcze oficjalnie witamy w klubie.
Dziękuję bardzo.